Włożyłem wał na tokarkę. Założyłem czujnik. Specjalnie przykleiłem do wału w tym miejscu, a tutaj magnesem przykleiłem kawałek blaszki, żeby zrobić no, taką, taki układ sił. Jest jakaś linia i są takie dwa trójkąty. Dwa trójkąty. Taki system pomiaru eliminuje wszystkie ugięcia, wszystkie błędy wynikające z luzów na tokarce i tak dalej, i tak dalej. I strasznie się zdziwiłem, bo zobaczcie. Tutaj naciskam kołkiem. Może, może działa na wał pięćdziesiąt kilo, a wygiąć wał jedną, jedną dziesiątą nie stanowi problemu. Tutaj kołkiem naciskamy. Więc, więc przy tak małych siłach wał jest w miarę elastyczny. A jeżeli pracuję w silniku, a zakładamy, że tłok ma około pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych, ciśnienie dwadzieścia atmosfer, nie wiem, myślę, że może dwadzieścia, to już jest jedna tona, a w momencie detonacji może jest czterdzieści atmosfer, to będzie dwie tony. Dwie tony, więc, więc jakieś takie niedoskonałości wynikające chyba z krzywości wału, to chyba nie ma to znaczenia tutaj. Chyba bardziej ważne jest yy, średnica czopów, żeby nie były jajkowate. Pewnie to ma większy wpływ na zużycie panewek. No cały czas kombinuję i, i trochę chyba oszczędzam, żeby nie wydawać zbyt wielu pieniędzy. Chcę złożyć ten silnik, zobaczyć jak działa, czy działa, bo jeszcze nie wiem, w jakim stanie jest koparka. Jeżeli koparka będzie marnej jakości, to nie ma sensu dużo inwestować w silnik, a jeżeli reszta podzespołów będzie fajna, no to zrobimy mu szlif, bo cylindry nie są ładne i, i kupimy mu nowe tłoki, drugi, drugi cylinder. To wszystko jest bez problemu dostępne w internecie. No ciekawe jeszcze jakie niespodzianki. Podejrzewam, że ten układ zasilania paliwem będzie największą dla mnie niespodzianką i trudności mi sprawi. Dzięki.